Boskie słowa są dziś wypowiadane do ciebie, sygnalizując rychłe nadejście błogosławieństwa przekraczającego twoje najśmielsze oczekiwania. Cel podróży twojej duszy, charakteryzujący się cierpliwością, pokorą i niezachwianą wiarą, zostanie wkrótce ujawniony. Przygotuj się na niezwykły, niezrównany urok cudu. Po prostu obserwuj, ponieważ w najbliższej przyszłości nic nie pozostanie takie jak kiedyś. Ścieżka twojego życia jest na skraju transformacyjnej zmiany, dostosowując się do większego dobra twojej osobistej odysei. Znaczący wzrost, który ostatnio przeszedłeś, jest na skraju przyniesienia najgłębszych i najbardziej satysfakcjonujących nagród. Bądź na bieżąco z rozwijającą się nar. Jeśli wierzysz, uprzejmie odpowiedz głośnym tak. W nadchodzących siedmiu dniach głębokie poczucie niezwykłości ogarnie twoje istnienie. Przyjmij nadchodzący sezon, pełen szczęścia, miłości i harmonii. Spodziewaj się znaczących ulepszeń w swoich sprawach biznesowych, duchowej podróży i romantycznych uwikłaniach. Twoja istota będzie magnetyzować pokrewne duchy, autentyczne uczucia, dobrobyt finansowy, prawdziwe relacje, dobre samopoczucie, niezmąconą błogość i transformujące uzdrowienie. Jeśli pokładasz ufność w boskości, uprzejmie wyraź swoją afirmację poprzez polubienie i udostępnienie tej wiadomości. Twój umysłowy i duchowy hart ducha wciąż się wzmacnia, czyniąc cię niezłomnym. Każda próba i utrapienie, które napotkałeś, zostały zaprojektowane, aby ułatwić ci rozwój i odkryć twój wewnętrzny rezerwuar mocy. Jesteś odporny i nie do zatrzymania. Dziś Bóg daje ci objawienie. Bitwa, którą stoczysz, nie jest tylko twoja, jest boska. W chwilach rozpaczy, gdy wydaje się niemożliwe zebranie siły, by się podnieść, pamiętaj, że twoje męstwo emanuje z wyższej mocy. Nie poddawaj się, bo czekają na ciebie wspaniałe błogosławieństwa. Aby otrzymać te błogosławieństwa, po prostu wpisz tysiąc dwieście dwanaście. Przygotuj się na to, że nadchodzący miesiąc będzie czarujący. Możesz być pewien, że w tym okresie poczynione zostaną znaczne postępy w realizacji Twoich celów. Przeszkody znikną, a jasność będzie oświetlać Twoją ścieżkę z każdym mijającym dniem. Wysłuchaj teraz ośmiu przesłań, które Bóg pragnie Ci dziś przekazać. Pierwszą dzisiaj wydarzy się coś głęboko pozytywnego. Uzdrowienie się zamanifestuje, modlitwy zostaną wysłuchane, pojawią się nowe możliwości, a niezbadane drzwi się otworzą. Ten dzień ma wielkie znaczenie.
Drugie, oświadczam, że to, o co żarliwie się modliłeś, zbliża się do ciebie. Przygotuj się, ponieważ Bóg jest gotowy umieścić klucze do twoich pragnień bezpośrednio w twoich rękach. Trzecie, oświadczam dziś, że nie będziesz poddawał się niepokojowi z powodu spraw, na które nie masz wpływu. Ludzie będą ludźmi, praca będzie pracą, ale pamiętaj o tym, Bóg pozostanie niezłomny. Powiesz Mu to wszystko. Czwarte, spodziewaj się, że otrzymasz dziś pomyślne wieści. Za kulisami Bóg pilnie pracuje, walcząc w twoim imieniu. Piąty, Bóg wkrótce otworzy drzwi, do których nawet nie musiałeś pukać. Błogosławieństwa, które na ciebie spłyną, przekroczą twoje najśmielsze wyobrażenia. Szóste, twój triumfalny powrót został już skrupulatnie zaplanowany przez Boga. Przygotuj się na uroczystość o epickich proporcjach, w imię Jezusa. Siódme, ufaj, że Bóg poprowadzi cię przez ten czas. On naprawi to, co jest zepsute. Znajdź ukojenie i odpoczynek w Jego boskich objęciach. Ósme, wszystko ułoży się na swoim miejscu. Bóg rozpoznaje ogrom twoich marzeń. Nie zachwieje się w swoim wsparciu. Jeśli współbrzmisz z tymi słowami, uprzejmie odpowiedz szczerym tak. Nowa ścieżka jest na skraju rozwinięcia się przed tobą, gotowa poprowadzić cię z dala od wyzwań, przed którymi obecnie stoisz. Przygotuj się na nieoczekiwany przypływ możliwości i błogosławieństw, które utorują ci drogę do sukcesu. Zachowaj cierpliwość i niezachwianą wiarę w cuda i boskie przewodnictwo, ponieważ ich manifestacja jest nieuchronna. Po prostu bądź otwarty, bo to się wkrótce rozwinie. Jeśli pokładasz ufność w Bogu, wpisz trzysta trzydzieści trzy, uwolnij obfity przepływ bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej korekty w porannej rutynie. Odkryj sekrety przyciągania bezgranicznego dobrobytu, odwiedzając link udostępniony w komentarzach poniżej. Subskrybuj nasz kanał, jeśli zmusza cię do tego miłość do Boga. Zaufaj Wszechświatowi. Oczekiwanie dobiegło końca. Coś niesamowitego jest w drodze do ciebie. Podnieś swoje wibracje i pozwól im przeniknąć do swojej istoty. Twoje błogosławieństwa są w drodze. Czy jesteś przygotowany? Wpisz tak, aby wyrazić swoją gotowość. Kiedy manifestujesz, wzmocnij swoje pragnienia, wypowiadając je w czasie teraźniejszym. Używając stwierdzenia jestem, zakotwiczasz swoje pragnienia w chwili obecnej, zamiast przenosić je do przyszłości.
Określ swoje pragnienia jako już zrealizowane, a zmaterializują się one w twojej obecnej egzystencji. Potwierdź swoją zgodę, wpisując tak. Obserwuj i dostrzegaj mądrość stojącą za Bożym wyczuciem czasu, ponieważ oczekiwanie, które znosisz, ma swój cel. Boży plan przewyższa twoje modlitwy i wyobrażenia. Przygotuj się na otrzymanie obfitości dobra, obejmującej radosne wieści, harmonijne relacje, solidne zdrowie i liczne błogosławieństwa. Przyjmij te błogosławieństwa w chwili obecnej. Dziś obdarz się darami cierpliwości, miłości i współczucia. Bądź cierpliwy i wytrwały na ścieżce prowadzącej do dobrobytu, którego szukasz. Obdarz się miłością do samego siebie, uznając, że zasługujesz na to, co właściwe, a nie na to, co pozostało. Pozwól współczuciu dla siebie uwolnić wszystko, co już ci nie służy, umożliwiając pojawienie się lepszej wersji siebie. Zaufaj sile i pewności siebie, które w tobie drzemią, dzięki czemu będziesz w stanie zmienić kierunek swojego życia. Jesteś w stanie pokonać każdą przeszkodę. Jeśli zgadzasz się z tą wiadomością, wpisz czterysta czterdzieści cztery. Pomimo napotkania licznych odrzuceń i niepowodzeń, przygotuj się na pozytywne odpowiedzi na horyzoncie. Nadchodzą uzdrowienia i przełomy. Zbliża się tak, na które czekałeś. Bóg otworzy drzwi, które pozostawały zamknięte, wpływając na serca i inspirując życzliwość wobec ciebie. Kochając siebie, przyciągasz lepsze doświadczenia. Zasygnalizuj wszechświatowi, że zasługujesz na to, co najlepsze, traktując siebie z życzliwością i szacunkiem. Wszystko pochodzi od sposobu, w jaki postrzegasz i cenisz siebie. Przyjmij poczucie wartości, uznaj swoją wartość, poczuj się wyjątkowo i uwierz, że zasługujesz na to, co najlepsze. Twoje pragnienia się zamanifestują. Wpisz tak, aby je zrealizować. Umiłowane dziecko, zwracam się teraz do Ciebie, aby przypomnieć Ci o głębokiej mądrości i bezgranicznej miłości, które przenikają ogrom wszechświata. Zaufaj planowi, który ja, Twój Stwórca, wprawiłem w ruch. Znajdź ukojenie w bezruchu i rozpoznaj moją stałą obecność, kierującą każdym Twoim krokiem. W zawiłym gobelinie istnienia każda nić ma znaczenie. Miej wiarę w rozwój wydarzeń, nawet w niepewnych chwilach, ponieważ pracuję za kulisami, aby zapewnić Ci ostateczne dobro. Przyjmij boskie wyczucie czasu wszechświata, ponieważ rozumiem, co jest dla Ciebie najlepsze.
Zadeklaruj: jestem gotowy, aby zabłysnąć, aby potwierdzić swoją gotowość. Oddaj swoje zmartwienia i lęki pod moją opiekę, ponieważ jestem orkiestratorem ciał niebieskich i strażnikiem ścieżki każdego wróbla. Zaufaj, że zaprojektowałem plan dla Twojego życia, pełen błogosławieństw, wzrostu i spełnienia, który przekracza Twoje wyobrażenia. W ogromie kosmosu jesteś ceniony i stanowisz integralną część całości. Twoje unikalne dary, talenty i doświadczenia przyczyniają się do wielkiego gobelinu stworzenia. Miej wiarę w swoją boską iskrę, odbicie mojej miłości i światła, które w Tobie mieszka. Wypowiedź Amen, aby potwierdzić swoją zgodę. Kiedy pojawia się uczucie zagubienia lub przytłoczenia, pamiętaj, że moja obecność jest wieczna. Manifestuje się jako delikatny szept na wietrze, ciepły uścisk słońca na Twojej twarzy i cichy, cichy głos w Twoim sercu. Szukaj ukojenia w moim przewodnictwie, ponieważ jestem tutaj, aby Cię wspierać i kierować. Ufaj, że każde napotkane wyzwanie jest okazją do rozwoju i transformacji. Nawet w chwilach bólu lub przeciwności losu pracuję nad ukształtowaniem Cię na osobę, którą masz się stać. Uwierz, że nigdy nie obciążę Cię ponad Twoje możliwości i że każde doświadczenie kształtuje Cię na naczynie miłości. Potwierdź swoją akceptację, wpisując tak. W bezkresnej przestrzeni wszechświata czekają na Ciebie nieskończone możliwości. Zaufaj mocy swoich marzeń i aspiracji, ponieważ zasadziłem je w Twoim sercu. Przywołaj odwagę, by je realizować, wiedząc, że zapewnię Ci niezbędne zasoby, możliwości i przewodnictwo po drodze. Wyrzeknij się potrzeby kontrolowania każdego wyniku i poddaj się naturalnemu biegowi życia. Zaufaj boskiej orkiestracji wydarzeń, ponieważ nawet pośród niepewności tkam piękną opowieść specjalnie dla Ciebie. Ciesz się chwilą obecną, ponieważ kryje ona w sobie prawdziwy spokój i głęboką radość. Miej wiarę we wzajemne powiązania wszystkich istot i boskie synchroniczności, które się manifestują. Wszechświat nieustannie spiskuje na Twoją korzyść, dopasowując okoliczności i ludzi, aby wspierać Twoją podróż. Otwórz swoje serce i umysł na znaki i wiadomości, które wysyłam, ponieważ prowadzą Cię one w kierunku Twojego najwyższego dobra. Potwierdź swoją afirmację wyrażając kocham Cię, Boże. Zawsze pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Jestem stale przy Tobie, oferując bezgraniczną miłość, przewodnictwo i ochronę. Zaufaj mocy modlitwy i medytacji, aby nawiązać ze mną głębszą więź.
Szukaj mojej mądrości i przewodnictwa, a ja oświecę ścieżkę prowadzącą do Twojego ostatecznego spełnienia. Miej wiarę w skomplikowany plan wszechświata, ponieważ jest on zakorzeniony w miłości, mądrości i boskim celu. Przyjmij podróż, ponieważ to poprzez życiowe zakręty odkrywasz swoją prawdziwą siłę i potencjał. Zaufaj, że zawsze jestem z Tobą i razem stworzymy życie, które jest obfite, znaczące i pełne radości. Niech te słowa rozbrzmiewają w Twojej duszy, przypominając Ci, byś zaufał wspaniałemu planowi, który wszechświat ma dla Ciebie w zanadrzu. Podejmij tę podróż z niezachwianą wiarą i wdzięcznością, wiedząc, że prowadzę Cię na każdym kroku. Zaufaj nieskończonej mądrości wszechświata i bądź świadkiem cudów, które rozwijają się w Twoim życiu. Wpisz tysiąc sto jedenaście, jeśli podzielasz to przekonanie. Przygotuj się, ponieważ Twoja historia przejdzie epicką transformację, która pozostawi Twoje serce i umysł w zachwycie. Cały czas i wysiłek, który poświęciłeś na opanowanie siebie, jest na krawędzi satysfakcjonującej zapłaty. Sposób, w jaki Twoja podróż została zaaranżowana, jest arcydziełem samym w sobie. Nadchodzący przełom potwierdzi, że magia w Tobie wkrótce się rozszerzy wykładniczo. Poświęć chwilę, aby docenić teraźniejszość, ponieważ wkrótce ewoluuje. Zbliżasz się do ostatnich kroków tunelu, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że światło, którego szukałeś na jego końcu, zawsze emanowało z wnętrza. Znajdź spokój w tej świadomości. Twój następny rozdział wyryje trwały uśmiech na twojej twarzy i radość na całe życie w twojej duszy. Zaufaj Bogu, wpisując sześćset sześćdziesiąt sześć. W tym miesiącu przygotuj się na coś niezwykłego, co Bóg ma zamiar ujawnić w twoim życiu. Mogę nie znać dokładnych szczegółów twoich modlitw lub łez, które zmoczyły twoją poduszkę, ale jestem tu dzisiaj, aby zapewnić cię, że Bóg wysłuchał twoich próśb. Anioły zostały wysłane i wkrótce będziesz świadkiem cudów. Oświadczam, że twoje zdrowie zmieni się na lepsze, wprawiając lekarzy w zdumienie, a praca, której szukasz, zostanie ci przyznana. Twoim zadaniem jest działać i mówić tak, jakby to już się działo. Chodź w wierze, a nie wzrokiem.
Wszechświat wzywa cię dzisiaj, wzywając cię do uwolnienia wszelkich ograniczających przekonań i podświadomych wzorców, które utrudniają przepływ obfitości do twojego życia. Uznaj, że zasługujesz na otrzymywanie obfitości we wszystkich jej formach. Afirmuj i wizualizuj siebie żyjącego w nieograniczonej obfitości. Wpisz tak, jeśli ufasz Bogu. Anioły przekazują ci dziś wiadomość. Działanie z miejsca prawdy zapewni ci zwycięstwo. Uwierz w swoją uczciwość, ponieważ jest ona esencją tego, kim jesteś. Niezależnie od wyzwań, jakie niesie ze sobą ta podróż, pozostań zakorzeniony w miłości, prawdzie i wierze. Nie pozwól, aby cokolwiek zgasiło iskrę w tobie, ponieważ nawet w najciemniejszych chwilach światło zawsze znajdzie drogę powrotną. Wpisz tak, aby otrzymać tę wiadomość. Uwolnij przeszłe sytuacje i ludzi w pokojowy sposób. Przywiązywanie się do nich ogranicza twój rozwój i utrudnia napływ nowej energii do twojego życia. Posiadasz zdolność do ponownego łączenia się, odtwarzania i odmładzania. Skoncentruj się na teraźniejszości, zamiast zadręczać się przeszłością. Przyjmij zmiany, już czas. Wpisz tak, jeśli tego potrzebujesz. Dziś jest nowy początek, dzień, w którym możesz kształtować życie pełne radości i spełnienia. Dziś jest dzień, aby uwolnić się od wszelkich ograniczeń. Dziś jest dzień, w którym możesz odblokować sekrety życia. Masz moc, aby znacznie poprawić swoje życie, a narzędzia, których potrzebujesz, są już w tobie, twoje myśli i przekonania. Ten dzień oznacza nowy początek. Został ci dany do wykorzystania według własnego uznania. Możesz go zmarnować lub wykorzystać dla większego dobra. To, co robisz dzisiaj, ma znaczenie, ponieważ wymieniasz na to jeden dzień swojego życia. Kiedy nadejdzie jutro, ten dzień minie, pozostawiając po sobie coś, co przekazałeś. Oby było to coś dobrego. Bóg mówi do ciebie, porzuć swoje zmartwienia i lęki. Powiesz mi wszystko. Złagodzę twoje troski i smutki. Otulę cię moją miłością i tego dnia zademonstruję moc, którą posiadam w twoim życiu. Wkrótce wzniesiesz się na niezwykłą pozycję, stworzoną specjalnie dla ciebie. Szczęście przeniknie twoją istotę, szerząc radość i wiarę wśród wszystkich wokół ciebie. Pozostań otwarty i przygotowany.
Jeśli chcesz przyciągnąć ogromne bogactwo bez wysiłku, zaczynając od dzisiaj, kliknij link podany w komentarzach, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Bądź obecny. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby potwierdzić i udostępnić ten film pięciu osobom, które ufają Bogu. Komentarz Jezus jest Panem.